Baterie kuchenne Deante z wyjmowaną wylewką to wygoda na wyciągnięcie ręki. Wyjmowana wylewka jest zawsze tam, gdzie jej potrzebujesz. Ułatwia opłukiwanie talerzy i komór zlewozmywaka, pozwalając dotrzeć do wszystkich zakamarków. To praktyczne rozwiązanie zamieni codzienne prace w kuchni w czystą przyjemność. Mycie warzyw, owoców i podlewanie roślin nigdy nie było łatwiejsze. Dzięki wyjmowanej wylewce nie musisz już wkładać do zlewozmywaka wysokich i ciężkich naczyń. Garnki możesz zostawić na blacie lub płycie grzewczej, a czajnik na podstawie. Wyjmowana wylewka dopasowuje się do Ciebie i Twojej kuchni. Deante. Pokieruj wodą jak nigdy dotąd.